Hej, hej kochani, witajcie na moim kanale Patrycja S. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mam dla was try on haul z H and M i z Bershki. Jestem mega, mega podekscytowana, bo chyba od roku czasu już nie robię żadnych zakupów. Przez COVID są sklepy zamknięte, mi za bardzo nie chce się zamawiać online, bo potem nie chce mi się oddawać tych rzeczy, a więc mam nadzieję, że te ciuchy będą pasować na mnie idealnie i że nic nie będę musiała oddawać i że wszystko będzie super. <laughs> A więc kochani, myślę, że bez przedłużania e, pokażę wam, co, zamów- e, co kupiłam. E, jeżeli ten filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować, podpisać się na wszystkie. Zaczynajmy. Okej, a więc tutaj pierwszą... Czekajcie, nie wiem, nie wiem gdzie mam adres, tu mam adres. Pierwszą rzecz, którą mam, to H i M. I tutaj otworzyłam tylko, żeby sprawdzić, że wszystko jest, tak to, to nic nie otwierałam. I tu są wszystkie nasze rzeczy. Jak widzicie, jest ich dość długo, e, du- dużo. Tutaj mam paragon, nie będę pokazywać, ale potem ben-, będę mówić o cenach i o wszystkim. Em, tutaj pierwszą rzecz, którą widzę, to to. I tutaj mamy, em, koszuleczkę czarną, którą zamówiłam w dwa razy X L, bo chcę, żeby po prostu była na mnie wielka. Em, wiecie, taki oversize zawsze się przyda. E, ja uwielbiam rzeczy, które są za duże, a więc tutaj ją otwieramy. O, jak się cieszę. Jaki materiał fajny, wow. Tadam! Tak to wygląda. E, tutaj <laughs> jest jedna mała nitka, mi weszła w oko, ale to jest okej. E, ta koszulka wygląda przepięknie, jest z Disneya. Ja kocham Disney. Em, jest wielka, no po prostu <laughs> to na pewno będzie dobre, bo jest wielka. E, teraz ją przymierzę i ją wam pokażę, a jeszcze zanim to zrobię, to wam powiem, ile kosztowała. E, kosztowała dwadzieścia euro, ale kupiłam ją z przeceny, a więc zapłaciłam jedenaście. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro, a więc super. Tak właśnie sobie pomyślałam, kurczę, dwadzieścia euro to trochę dużo, ale z przeceny była, a więc fajnie, bo teraz też były przeceny w H i M-ie. A więc tak, teraz ją pok-, e, przymierzę i ją wam pokażę. Tadam! Tak wygląda koszulka. Jest piękna, do tych jeansów też idealnie pasuje. Em, po prostu bardzo, bardzo mi się podoba. I wiecie, można nosić tak, tak mega na luzie. I ją tak pewnie będę nosić, bo wiecie, e, po prostu super, super wygląda. I ją też można sobie jakoś o tak zawiązać. Można ją sobie też Tutaj podwinąć, przez to, że wiecie, jest oversize'owa, jest mega dużo opcji. Um, tak wygląda, tak się prezentuje, e, super materiał, tak wygląda z bliska. Um, nie wiem, mi się po prostu bardzo podoba, naprawdę. To, to była to super bluzka. <laughs> Kochani, jeżeli ktoś by chciał, żebym podała linki do tych ciuchów, to też mi piszcie, bo mogę wam pisać um, w komentarzach spokojnie, e, skąd dokładnie kupiłem te ciuchy i czy to na pewno są te, na które patrzycie, jakby ktoś chciał je kupić. Następną rzecz, którą mam, u, tutaj mi wszystko spadło, to o te dżinsy. I tutaj byłam mega, mega zestresowana, że one, że w, w nie się po prostu nie zmieszczę, bo wiecie, jak to jest zamawianie jeansów. W ogóle jeansy to trudno sobie dopasować. One są um, jakby długie na dole. Nie długie. E, gru-, mm, nie są wąskie. Są mega duże e, i mają też e, kolana obydwa rozcięte. E, tak wyglądają z bliska. Piękne. Tak z tyłu. Nie, naprawdę mega wyglądają. E, mam nadzieję, że będą dobre. Za nie zapłaciłam. Tu nie ma cen. <laughs> Muszę sprawdzić na paragonie. Mm, Wide High Jeans, tak, zapłaciłam za nie dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I w ogóle muszę powiedzieć, e, że to moi rodzice mi zrobili te zakupy, a więc bardzo dziękuję rodzicom. <laughs> E, teraz kochani wam to przymierzę i też wam pokażę. Kochani, a więc tak wyglądają moje jeansy. Nie wiem, mi się mega, mega podobają. Patrzcie, tutaj wszystko jest idealnie. Oczywiście jest luz, ale są po prostu idealne. E, tutaj są fajne takie, o, jest troszkę jaśniejsze zrobione, kieszonki super. E, jest guziczek. E, tak wyglądają z tyłu. Tutaj mają, to mi się bardzo podoba, w innych jeansach nie mam. Mają kieszonki z tyłu. Um, wszystko super wygląda. Są długie, a ja jestem <laughs> dość wysoka, a więc naprawdę te jeansy wyglądają, jakby były uszyte po prostu dla mnie. Nigdy nie miałam takich super jeansów. Znaczy mam te drugie jasne jeansy, też właśnie oversize'owe i są mega. Um, no i te, te po prostu też są super. Nie wiem, nie wiem jak wam, ale mi po prostu się bardzo, bardzo, bardzo podobają. <laughs> I są idealne. Po prostu są idealne. Następna rzecz, którą mamy, to... Tadam! Mamy zwykły t-shircik. Um, Tak o wygląda. I jest bardzo króciutki, ale kupiłam go nie samego, kupiłam go do drugiej bluzki, którą wam zaraz um, pokażę, ale to jest po prostu, wiecie, taki stretchy t-shirt. Ma takie prążki chyba się mówi. I on kosztował um, pięć euro, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok, kochani, a więc tutaj mamy tą um, bluzeczkę. Ona jest dość bardzo właśnie krótka i ma duży biust, a więc jej raczej nie będę nosić sama, samej. Um, zaraz wam pokażę e, tą koszulkę, którą do niej e, kupiłam. Ale tak o wygląda. No nie jest zła, tylko ja bym za bardzo... Chyba że będzie pięćdziesiąt stopni w Irlandii, e, gdzie to się nie zdarza, no to wtedy bym ją ubrała. Ale w Irlandii i tak nie jest dość gorąco, więc jej bym samej nie ubierała, em, ale zaraz przymierzę do niej sweterek. Taram, taram. Bardzo długo taki chciałam, w Bershce w Polsce mi się podobał różowy, a kupiłam żółty. I to, kochani, jest taki o sweterek, który właśnie się zawiązuje na przodzie. E, niektórzy na TikToku go noszą e, bez niczego pod spodem. E, ja bym tak nie ubrała <laughs> tego, dlatego musiałam ten e, czarny t-shirt kupić sobie, kupić sobie pod spód. On też ma, e, jest zrobionego z, jest zrobiony z identycznego materiału. E, I za niego zapłaciłam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Tadam! Tak wygląda e, uh, sweterek z koszuleczką. Em, jest piękny, po prostu naprawdę. I lepiej się czuję w tej koszulce i w tym sweterku razem niż tylko w tym, bo jednak zakrywa ramiona, zakrywa więcej i po prostu lepiej to wygląda. Em, do tych jeansów też super outfit. Em, czekam, aż mama wróci i dzisiaj nie ubiorę tego outfitu, e, <laughs> ale za niedługo na pewno zobaczycie na Instagramie zdjęcia w e, tych ciuchach. No po prostu piękne. Zawsze, zawsze chciałam tak się ubierać i nareszcie zmieniam stylówę, a więc super. Po prostu pięknie wygląda. <laughs> Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy też nie. Też ogólnie um, od maja mają e, otwierać sklepy u nas za April, May, a za miesiąc. E, a więc będzie chyba więcej hauli na kanale. Następna i ostatnia rzecz z H i M-u to spodenki. Ponieważ ostatnio szukałam spodenek i nie mogłam sobie znaleźć żadnych. E, nie wiem, gdzie wszystkie poszły, oprócz, wiecie, takich nie jeansowych, a chciałam właśnie mieć jeansowe, a więc takie sobie zamówiłam shorciki. Em, myślałam, że będą troszkę em, ciemniejsze. E, są mega, mega jasne, ale mam nadzieję, że będą dobre. Em, no nie wiem, kochani, tak o wyglądają. Tak, z tyłu, zaraz wam przymierzę. Za nie zapłaciliśmy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wyglądają te um, spodenki są. Według mnie to jest idealna długość. Um, No ludzie mają inne opinie, ale wiecie, wie, wiecie, ja też noszę spodenki. O, tutaj chodzę po workach. <laughs> Też noszę spodenki, które są dotąd e, takie dresowe, ale jak już chciałam jeansowe spodenki, to chciałam właśnie mniej więcej taką długość. E, no na lato myślę, że będą idealne i są dobre w pasie, są aż troszkę e, za, za duże, <laughs> ale, ale są stretchy, są, wiecie, można je sobie dopasować, e, według mnie są super. Z Bershki kupiłam tylko dwa, dwie rzeczy. <laughs> um, uuu, prawie pokazałam adres. Tutaj mamy naszą kopertę i w ogóle rzeczy przyszły w dwóch e, paczuszkach, a więc dość ciekawie. Tutaj otworzę. Tam da da da. O, nie chcę pokazywać adresu. Tam da da da. Tam da da da. Tada! Jak widzicie, to nie jest aż tak letnie jak wszystko inne. To jest taka fajna bardzo bluza. Bardzo ciekawa, dlatego ją kupiłam. W ogóle ja się bardzo bałam kupować w Bershce, bo podali takie małe rozmiary, że mówię, kurczę, nie wiem, czy się zmieszczę w X L-kę. E, kupiłam e, tą bluzę, to jest rozmiar e, L K. A więc, no mam nadzieję, że będzie oversize'owa. Nie wiem, bo nie umiałam się wymierzyć do nich, żeby się podpasować, ale pomyślałam sobie, że kurczę, w L-kę, no muszę się zmieścić. <laughs> Um, na niej piszę Ask me later i patrzcie. Tutaj na rękawie i ten niebie... A, tylko te fioletowe jest z bawełny. Jest bardzo milusie. A tutaj mamy takie coś jak na deszcz, taki materiał. Słyszycie? I to samo jest z tym. I tutaj są guziki aż do samej szyi. No nie wiem, bardzo ciekawa. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie miałam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Um, tak wygląda ta bluza. Um, mi się bardzo podoba, tylko jedyna rzecz, która jest dziwna, to że właśnie tak wysoko mi podchodzi do szyi. Nigdy wcześniej nie miałam takiej bluzy. Um, tak wygląda. Podoba mi się bardzo. I jest luźna. Nie wiem, czemu Bershka zawsze podaje takie małe rozmiary, bo ich ciuchy naprawdę są duże, a po prostu straszą, bo wiecie, nie zamówię sobie ciuchów, um, jak wiem, że mój rozmiar to M K, jeżeli oni powiedzą mi, że to będzie za małe, ale jednak zamówiłam tą L-kę i jest duża, a więc e, no jak Bershka się otworzy, to na pewno <laughs> zrobię tam więcej zakupów, ale na teraz się bałam e, właśnie je robić online, ale tak wygląda ta bluza. Przypomina mi taki teledysk e, vintage. <laughs> Jest mega fajna. I ostatnia rzecz. E, taka mała słodka koperta. Pokazywałam ją chyba na Instagramie. Jeżeli mnie nie followujecie, to followujcie. E, w opisie są wszystkie moje linki do social media. E, I tak, i tutaj przyszła ostatnia rzecz. To nie jest żaden ciuch, ale zamówiłam sobie czapkę.
Dam, daram, daram, daram. Tutaj mamy czapeczkę. Powiem wam, że nigdy wcześniej nie miałam beanie. Um, Okej. Znaczy teraz szary do szarego trochę nie pasuje, ale ogólnie myślę, że jest fajna. Myślę, że jak będę miała dłuższe włosy, to to będzie troszkę lepiej wyglądać. Um, myślałam, że będzie trochę większa, w sensie, że wiecie, że tutaj będzie trochę luźniejsza, ale jest okej. Jest spoko, tak o wygląda. Nie wiem, ja bardzo chciałam beanie, um, chciałam różowe, czarne, ale nie było tyle kolorów, e, bo były wyprzedane, a więc po prostu sobie kupiłam zwykły e, szary. I tak, kochani, tak wyglądają wszystkie moje zakupy. A czekaj, czekajcie, powiem wam, ile to wszystko kosztowało. Um, czy to mi pisze? Może pisze na tag. Tak, za, za to. Kurczę, czemu to jest tak dziwnie protektowane? Um, za bluzę zapłaciłam dwadzieścia sześć euro, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i za czapkę pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc takie zakupy, e, kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować, podpisać się na wszystkie i do następnego filmiku, kochani, buziaczki. Mua! Pa, pa!
Your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. Stay positive.